Odejście Lilly z grupy to jeden z ciekawszych momentów całego pierwszego sezonu The Walking Dead. A dlaczego? Dlatego, że jej los jest po prostu nieznany i może być wszędzie. Hej, cześć, siemano, ja jestem Anorek i witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z naszej serii pod tytułem Teorie Spiskowe ze świata The Walking Dead. Ogólnie dzisiaj porozmawiamy sobie o tym, co mogło stać się z Lilly. Pod ostatnim filmem wbiliście piękniusie statystyki, ale jak zawsze jestem pewien, że gdybyście się postarali, mogły być jeszcze lepsze. Także do roboty, pamiętajcie, że każdy sub i like mega pomaga mi w pozycjonowaniu kanału oraz po prostu mega mnie motywuje. Dziękuję bardzo. Ale teraz skupmy się na losie Lilly, dlatego że jest naprawdę wiele spekulacji, co mogło się z nią stać. Ogólnie wszyscy mówili, że Lilly pojawi się zamiast Kennego w drugim epizodzie drugiego sezonu. Ale jak widać, nie sprawdziło się. Następną teorią było to, że Lilly będzie w Wellington razem z Christą. Ale też po pierwszym epizodzie A New Frontier wszystko poszło w zapomnienie. I teraz, kiedy mamy The Walking Dead A New Frontier, mamy kolejną spekulację, że Lilly może być w Richmond wraz z grupą New Frontier. Również na Twitterze Telltale napisało, że Clementine w A New Frontier spotka kogoś znajomego, jakiegoś dawnego, starego przyjaciela, a może i przyjaciółkę. Jednak ja będę musiał zgasić wasz zapał, dlatego że moim zdaniem Lilly w ogóle się nie pojawi. Dlaczego? Już wam mówię. Pierwszy argument jest taki, że Lilly odjechała w okolicach Macon, a od Macon do Richmond jest około 700 km. Także nie sądzę, żeby akurat przebyła taką długość właśnie akurat do Richmond, ale kto wie. Drugim argumentem może być po prostu czas, dlatego że między trzecim epizodem The Walking Dead sezonu pierwszego a pierwszym A New Frontier minęło 4,5 roku. A przez ten czas Clementine bardzo, ale to bardzo się zmieniła, dlatego że moim zdaniem, nawet jeśli by doszło do spotkania, po prostu obie bohaterki by się nie poznały. Także co, moi drodzy, to było na tyle, dziękuję za uwagę, pamiętajcie, że każdy sub i like mega mnie motywuje do działania oraz bardzo, ale to bardzo podnosi pozycjonowanie naszego kanału, także dzięki za uwagę, piszcie w komentarzach swoje teorie oraz odnoście się właśnie do tej z dzisiejszej, także dzięki za uwagę, no i na razie, cześć, pa pa!